Najpopularniejsze serie wyścigowe na świecie. DTM. Przygodę z DTM ma na koncie m.in. Robert Kubica. DTM odwiedza takie tory jak legendarny Nürburgring, Red Bull Ring czy Hockenheim Ring. IMSA. Samochody zbudowane na prototypach i według regulacji LMP2 i LMP3. Zobaczymy też klasę GT3, w której ścigają się załogi fabryczne, jak i teamy prywatne. IndyCar. Ścigają się pojazdy o odkrytym nadwoziu, które zbudowane są m.in. z kevlaru i włókna węglowego, mają jedno miejsce i odkryty kokpit i koła. Wec. Najbardziej znanym wyścigiem jest Le Mans, który trwa 24 godziny. Pozostałe wyścigi rozgrywane są na dystansie przeważnie 6 lub 8 godzin. W 2023 roku w LMP2 tytuł mistrzowski zdobył Robert Kubica z Orlen Team wrt. Formuła E, taki odpowiednik Formuły 1, ale na prąd. Kierowcy podczas wyścigu dostają różne bonusowe akcje, jak dopalacz po głosowaniu kibiców, czy miejsca, w których zbierają energię i mogą je później wykorzystać na przykład do wyprzedzania.